Są trzema kolejnymi parzystymi liczbami naturalnymi. Najdłuższa krawędź tego prostopadłościanu ma długość P. Dobra, bo faktycznie kolejne zadanie, które w dziwny sposób zostało określone, jak mi to moi maturzyści powiedzieli, ale spoko. Spoko, luz, blues. Rysujemy to sobie po prostu. Rysujemy i teraz tak, mamy informację, że długości trzech krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka. Zaznaczę je na czerwono, czyli jeden wierzchołek. Dla mnie ten wierzchołek, z którego to zaznaczam, jest ten. Tu jest druga i tu mamy trzecią. I jeżeli najdłuższa, najdłuższa to jest P, no to uwaga, trzema kolejne parzyste liczby. Więc jeżeli P jest najdłuższą parzystą, no to ta wcześniejsza musi być krótsza od niej, nie? Czyli będzie P minus dwa, a ta najkrótsza to będzie P minus cztery. P minus cztery, bo idziemy co dwa, bo jeżeli parzyste, to co dwa. Jak dodamy dwójkę, to wyjdzie nam P. Czyli czy to są trzy kolejne parzyste liczby, jeżeli określili nam P, że jest najdłuższą? Mhm. I jest pytanie o objętość. No to kochani, objętość, no to to jest iloczyn trzech właśnie tak naprawdę krawędzi wychodzących z jednego wierzchołka, bo to jest pole podstawy razy wysokość, więc to by się zgadzało, nie? Prostopadłościan, czyli tak naprawdę w podstawie ma prostokąt. Każda ściana jest po prostu prostokątem. Dobra, policzmy. P, P minus dwa i P minus cztery. Zobacz, w tym zadaniu po prostu musimy to przemnożyć, bo nie ma takiej odpowiedzi. No to ja sobie najpierw zajmę się tymi nawiasami, wszystko na siebie po prostu przemnażam. Jak potrzebujesz troszeczkę więcej czasu, to na spokojnie sobie to w swoim tempie przemnóż, bylebyś to zrobił. Minus sześć p kwadrat plus osiem p. Czyli mamy taką odpowiedź. I to jest właśnie